Witam Was. Jest dwudziestego piątego marca. Aktualizacja uprawy arbuzów. Rosario F jeden. Też Rosario. I tu Sugar Baby. Tak się rozrosły. Ten jest jakiś taki dziwny, powyginany trochę. No i ten tutaj. Ten sobie rosną na parapecie. No i cóż. Ten tutaj troszkę mi wybiegł. Taką małą łodygę trochę cienką. Zaczyna go wyginać, muszę podsypać tu ziemią na równo go, żeby go tutaj wzmocnić. Troszkę mi się zaczął już tu kłaść, o, taki jest gibajny. Ogólnie rosną w miarę, z tym, że ostatnio coś mi tutaj zaczęło z tymi liściami się dziać. Nie wiem właśnie co jest. Może ktoś napisze w komentarzu, kto tam się zna i uprawiał już, bo to jest moja pierwsza uprawa. Tak po prostu no przysychają końcówki, nie wiem o co chodzi. Poza tym ogólnie no to ładnie nawet rosną. Liście właściwe. Tu już puszcza następne. No i ten też tu już zaczyna coś się dziać, tak? Z tymi liściami. Jeżeli ktoś wie, o co chodzi, no prosiłbym o komentarz. Że komuś się coś takiego już przytrafiło. No i co? Czekamy do maja. Na razie sobie rosną to spokojnie. To jest papryczka chili. Nowy taki gość na parapecie. dwudziestego piątego marca. Dzięki, pozdrawiam.